Ojcowie bardzo chcą, żeby ich synowie byli męscy, żeby umieli się bronić, żeby umieli być także ofensywnymi, żeby byli asertywnymi, żeby byli szczerymi, żeby mieli cechy męskie, ale jeśli pisklak w pewnym momencie będzie chciał wypróbować swoje szpony, które mu rosną na starym orle, no to bardzo często wtedy orzeł się obraża i mówi, nie będzie mi gówniarz podskakiwał, i zaczyna się wtedy przemoc albo nadmiar złości. Często mieliśmy takie sami też doświadczenia, że ojca, który ciągle się denerwujący albo ciągle zły, albo nieobecny. Właśnie Józef jest patronem takim właśnie, który pomaga mężczyźnie być mężczyzną. Czyli odkryć, że męskość to nie jest tylko moje wyposażenie, moja płeć, ale to jest także moje powołanie. Czy mam obrączkę, czy mam koloratkę, czy robię cokolwiek innego w życiu.